Wpadłam na pomysł, żebyśmy z Laurą może na skróty na plażę zeszły i weszły.
Ja wam mogę pomóc, jak chcecie.
Ale y,
Może nie, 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 tak byśmy chyba się nie zmieścili. Nie no, pełno, wszystko zajęte. Ludzi pełno. Jeszcze wam pokażę taką fajną zagadkę. Tam się u Laury pali światło. U nas się pali światło. Jesteśmy już po śniadaniu. Pokażę wam teraz, jak wygląda okolica, w której spędziliśmy noc. E, tak sobie tu pochodziłem trochę wcześniej. To jest to teren e, kempingu. Nie pamiętam, jak się nazywa. Zaraz tam pójdziemy, to wam pokażę, jak tam wygląda ten kemping. A okolica się tak prezentuje. Ciche, spokojne miejsce. Nic się tutaj w nocy nie działo. Jak widzicie, w lesie miejscówka. Ogólnie mogliśmy nawet tam dalej wjechać. Myślę, że też by nie było żadnego problemu. Jakbyście szukali sobie tutaj tej miejscówki, żeby stanąć, to jest pole namiotowe leśne. Tak się chyba nazywa, bo tutaj widzę naklejkę. O, pole namiotowe leśne, Dębki. Tak wygląda pole. Samo w sobie wszystko pozamykane, chociaż powiem wam, że tak, tutaj jest, są jakieś toalety, łazienki. Widzicie, wszystko powykręcane, klamki pozabierane, ale tam jest zrzut. Co prawda i tak dzisiaj jedziemy na Aleksę, więc tutaj nie będę nic zrzucał. Serwis sobie zrobimy na Aleksie. Ale pyk, zobaczcie, zrzut, można sobie zrzucić coś. Coś tu z rana nam już puka, słyszycie? Jakiś dzięcioł, o, tam siedzi i puka na górze tutaj. Takie z rana klimaty, cicho, spokój. Tak się z jednej strony zastanawiam, że nawet chyba dobrze, że tutaj niby to jest tandetne te plastiki, bo są tandetne, nie mówię, że nie. Ale one też mają fajne tutaj funkcje, bo jak tutaj ten cały syf leci, no to leci na plastik, a nie gdzieś tam na tą farbę, na blachę. Tak w sumie z jednej strony badziewie, ale z drugiej strony też ktoś to, nie wiem, czy to tak było wymyślone, czy po prostu tak wypadło. Zobaczymy sobie jeszcze, ile tutaj mamy gazu, bo ostatnio się nam skończył po trzech dniach, więc jak będziemy na serwisie, to może warto by też tą butlę od razu wymienić. A to już chyba dużo nie zostało. Zobaczcie, ile śniegu się tu zrobiło. Zamarzło. Ale to też już gdzieś tam na dnie jest, więc pewnie też wymienimy butlę na nową, więc trzy dni grzania. Jest godzina dziesiąta, czas się zbierać, więc odpalamy auto, przenosimy niektóre rzeczy do samochodu i ruszamy. Kierunek Aleksa.
Zobaczymy, jak tam autko zapali. Auto odpalone, jak widzicie, pokazuje jeden stopień na zewnątrz, więc już w miarę ciepło się robi. Wszystko spakowane?
Ja wszystko? Jedzie.
Przechyl, przechyl jeszcze ten stołek, wiesz, bo ta woda tutaj śnieg leży. Niech to zleci. Jak miejsce ci się podobało ogólnie na noc?
Fajne, bardzo cicho tutaj było.
Całkiem przyjemne miejsce i można tutaj, jest fajnie, jak się przyczepą przyjedzie, to jest tu fajnie, bo tu sobie można nawrotkę od razu zrobić. To jest taki duży teren, że ja się tutaj nawróciłem bez jakiegoś kombinowania. Bo tutaj w Dębkach ogólnie jest wąskie, mają uliczki, więc żeby się nawrócić, to trzeba by było kombinować, a to jest takie dosyć fajne miejsce. To co, ruszamy. Mamy trzydzieści kilometrów do Aleksy. Wyjeżdżamy już z parkingu, znaczy z parkingu, no z kempingu można powiedzieć.
Z kempingo parkingu naszego miejsca noclegu.
<laughs> Tak.
I jedziemy.
It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah, yeah. You never lose an argument. So I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop.
Patrzcie, co tu się dzieje, kolejka. Jest godzina, która jest godzina, Paulina? jedenasta.
Jedenasta.
Wszyscy przyjechali na serwis. Trzeba będzie się gdzieś tutaj wcisnąć. Tu jest na drogach tyle piachu. Normalnie sam piach leży. Zobaczcie, ile piasku się nazbierało tutaj. Wszystko znowu do mycia przyczepa. Cała czarna i cała w piachu jest. To nie jest brud, tylko to jest piach. Zobaczcie, co tu się porobiło znowu. Cała się usmarowała. W oczekiwaniu na serwis, zobaczcie, ile tutaj stoi.
Idziemy na naszą kochaną skarpę.
Tak, idziemy zobaczyć.
No już ostatni raz jesteśmy tutaj teraz, nie?
Ale coś... Mgła jest, zobaczcie, pusto. Nic, nic się nie dzieje. To nawet jak byliśmy tutaj no, w maju, to tak pusto nie było jak teraz.
No.
Zobaczymy, jaki widok, ale morze spokojne dzisiaj.
Nie siadaj, bo tam mokro na pewno. Wpadłam na pomysł, żebyśmy z Laurą może na skróty na plażę zeszły i weszły.
Ja wam mogę pomóc, jak chcecie.
Ale, y, ale, ale nie ma chętnych.
Zachęćcie. Ja was zachęcę, czekaj.
<laughs> Już nie zachęcaj, nie zachęcaj.
<laughs>
Jeszcze się przejdziemy na nasze miejsce. Gdzie to myśmy stali? A już widzę nasze miejsce.
Dalej. Ale jakieś inwestycje widzę są czynione, bo jakieś kable wystają.
Tak.
To tutaj staliśmy.
To też można powiedzieć, nie?
Pusto.
A ja jeszcze chciałam powiedzieć, korzystając z okazji, że tu jesteśmy z tym pięknym widokiem, yy, że coś fajnego zrobił kemping Aleksa. Yy, został zamknięty, nie mógł prowadzić swojej działalności, zarabiać, a mimo wszystko udostępnił właśnie serwis. Widzicie, jaki jest bardzo pomocny.
Za darmo.
Zupełnie za darmo, tak. I yy, jako, jako nasz karawaning w ogóle <laughs> chcemy podziękować tak za to, że, że no naprawdę fajna, fajna sprawa.
I dużo ludzi tu przyjeżdża. Ja tylko dodam od siebie, że również można tutaj butle wymieniać. My już tutaj jedną wymieniliśmy i teraz trzy dni minęło i pewnie wymienimy drugą, jeśli oczywiście będzie dostępna. Czekamy, jesteśmy już teraz pierwsi do serwisu, zaraz podjedziemy, za nami już kolejka. Ale w międzyczasie butle sobie wymieniliśmy, nie? Mamy nówkę sztukę.
Mamy nówkę sztukę na, nabitą propanem.
Mo- można grzać. A zaraz podjedziemy, my się tu ładnie opróżnimy i gnamy dalej. Serwis mamy ogarnięty, wszystko zrobiliśmy. Trochę mieliśmy problemów, bo musieliśmy konewkę, konewką wodę wlewać, ponieważ wąż zamarzł. Przymrozek był w nocy i wąż ogrodowy zamarzł, a mój nie pasował, nie miałem takiej końcówki, ale jakoś tam ogarnęliśmy. I co? I ruszamy sobie dalej, no. Butla wymieniona, toalety opróżnione, szara wywalona. Co my tu jeszcze mieliśmy? Chyba wszystko, co mieliśmy zrobić. Jedziemy dalej.
Bo ja chciałabym też apelować, nawet jak przyjeżdżacie tutaj na ten serwis, bo on jest bezpłatny, to zostawcie coś, bo yy, no chyba fajnie, tak, że, że udostępniają i, i przecież nie...
Tak. No zawsze się z tego korzysta, no to trzeba by coś zostawić, symbolicznie chociaż. Dobra, my jedziemy, to już się spotkamy chyba w Stegnie. I dojechaliśmy właśnie do Stegny, tylko jeszcze mały postój sobie zrobiliśmy w Biedronce. Musimy zrobić jakieś zakupy, bo dzisiaj jest sobota. Wczoraj było zamknięte, jutro będzie zamknięte, więc musimy się trochę zaopatrzyć w jakieś wędliny picia, bo nam się kończą takie rzeczy. Jedziemy na parking, a gdzie to jeszcze nie wiem. Paulina zna trasę, więc zobaczycie sobie za chwilę, gdzie to jest i jak to wygląda. Mam nadzieję, że jeszcze będzie widno, bo powiem wam, że dość dużo czasu zeszło nam na serwisie na Aleksie, bo chyba z godzinkę staliśmy w tej kolejce. A teraz już jest koło drugiej, więc staramy się to szybko jeszcze, żeby za widnego tam zajechać. Pani tu wyjeżdża, to ja mógłbym się w sumie teraz nawinąć i sobie stanąć tam po drugiej stronie. Póki nikogo nie ma, bo tu chyba już nie przejadę. No, to może się... A musimy się wyjechać tutaj tą drogą. Więc ja się nawinę teraz. Nawijka zrobiona, sprawnie poszło szybko. Teraz stoimy w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no sześć miejsc parkingowych nasz zestaw zajmuje. Jakby chciał tak stanąć.
Zbliżamy się już do Stegny. Znaczy w Stegnie już byliśmy, tylko teraz no tutaj do morza, tak?
Gdzieś.
I tutaj po prawej stronie powinniśmy mieć parking, na którym chcemy nocować, ale zaraz to obczaimy sobie.
Czy będzie gdzie stanąć?
Parking. Tutaj są jakieś parkingi, powiem wam, i tak patrzymy, jeden już przejechaliśmy, tutaj jest jakiś drugi. Zaraz zobaczymy, czy tu można stanąć, a to jest płatny. Też już pełny.
Morski.
I raczej tutaj nie staniemy. Tutaj jest jakiś parking na górce. Ewentualnie tutaj się wciska.
Tutaj w lesie i my wtedy tu staliśmy? Nie, czy dalej jeszcze?
Dalej, ale ja nie wiem, czy to my tutaj, tu chyba po lewo staliśmy. Po prawo.
Po prawo.
A to wszystko teraz to zobaczcie, co tu się dzieje, tu pełno ludzi jest. Jak my tutaj staniemy?
Uuu, my tu po prawo staliśmy.
Zobaczcie, tu wszystko zapchane. Gdzie ja tutaj wjadę?
Tam trzeba by było, poczekaj, tam kamper stoi.
No ale ja tam nie wjadę, no zobacz, co tam się dzieje.
Ale to... Po...
No ja tutaj nie wjadę, no. Zobacz, pokaż tam, Paulina.
Zobaczcie, widzicie, co tam się dzieje?
Fu. Na razie stąd wyjeżdżamy, powiem wam, bo nie ma gdzie tutaj stanąć. Dobrze, tu było takie rondko. Spróbujemy stanąć tam wcześniej, był taki parking.
Tam były miejsca, tam sobie zostawimy przyczepę, a wieczorem po prostu zjedziemy tutaj.
A jak się trochę luźniej zrobi, to najwyżej sobie przeparkujemy.
Mm, tak właśnie zrobimy.
Tu jeszcze są miejsca jakieś w tym. Trzeba zobaczyć tutaj, tu też był jakiś parking.
Będziemy wracać, to zobaczymy, teraz jest czternasta, to jest dużo ludzi, ale ja myślę, że za dwie godziny oni będą się zbierali.
Wjechaliśmy w taką uliczkę boczną i zrobimy sobie kółko, objedziemy jeszcze raz to w kółko. Zobaczymy, czy gdzieś znajdziemy jakieś miejsce parkingowe.
Mm.
Każdy parking zajęty. Kawałek tylko wolnego.
Widzicie?
To... A tu jeszcze samochody przyjeżdżają i cały czas parkują.
Parking, tu jest jakiś parking, ale zamknięty, a zamknięty parking. Tu pan zajął, ale też byśmy się nie zmieścili.
No pan tutaj.
Chociaż może.
Może nie, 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 tak byśmy chyba się nie zmieścili. Nie no, pełno, wszystko zajęte. Ludzi pełno. Znaleźliśmy miejsce troszkę dalej od tego miejsca, gdzie się kręciliśmy. I stoimy praktycznie już na końcu, na samym wylocie. Było akurat tutaj mniej osób parkuje i było miejsce. Sobie stanęliśmy wzdłuż drogi. A teraz pójdziemy tam, do plaży, gdzie jeździliśmy i zobaczymy. Najwyżej wieczorem przeparkujemy gdzieś tam bliżej, jak się zwolni tutaj trochę tych miejsc. Zobaczcie, jak idealnie podjechałem pod krawężnik. Aż za, aż za idealnie. Stanąłem przy samiutkim krawężniczku.
Nasze zbieranie się do wyjścia, pięć minut wychodzenia z samochodu. Lecimy na plażę sobie. Powiem wam, że ogólnie dzisiaj jest chyba najzimniejszy dzień, jaki był tutaj, jak do tej pory. Wczoraj i dzisiaj był taki zimny. Idziemy jeszcze tutaj oblukać, gdzie tu można ewentualnie będzie można stanąć. I tutaj widzicie, jest parking, relaks, niestrzeżony, ale niestety brama zamknięta i tyle. No tutaj myślę, że tu gdzieś staniemy chyba na tej ulicy najszybciej. Tu będzie najłatwiej stanąć i najłatwiej później stąd wyjechać. Jeszcze pójdziemy zobaczyć ten parking tam w lesie przy samej plaży, jak on wygląda, czy tam się da wjechać. Ewentualnie przyczepą. I jesteśmy w tym samym miejscu, gdzie tutaj przyczepką się nawracaliśmy, na tym rądku. Zobaczcie, to wszystko jest pełne.
Tam, w lesie.
Wszędzie zostawione, zobaczcie, góra, dół, wszystko zostawione, pełno aut. Tutaj to jest dopiero życie. Wszystko otwarte.
Darek?
Co chcesz? Co bierzecie?
Co bierzesz? No, a nie chcesz goferka?
Ja chcę, ja chętnie, zawsze goferka chętnie.
Ja wezmę z dżemem.
To ja chcę bita śmietana i polewa.
Nie, to ja chcę bita śmietana i dżem.
Przyszły nasze goferki, zobaczcie, jak wyglądają. Jeden, na razie dwa. I Pauliny drugi. Po goferku i spać.
Mm.
Dobra jest ta
Dawno nie jadłam.
Smacznego. No, dawno nie jadłem.
Dobra jest ta bita śmietana.
Uwaga. Oj, Laura zasłoniła cały efekt. Jak?
Mm. Mm.
Spoko.
Dobre.
Jemy. Tak się prezentują plaże w Stegnie, troszkę przykryte śniegiem. Dużo ludzi dzisiaj. Nawet bym powiedział, że bardzo dużo. Jak na taką miejscowość. Weź sobie wytrzesz i będziesz miała na jedną nogę. Może znajdziesz kiedyś drugiego.
No może.
<laughs> Bo to taki chyba twój ro...
Zobaczcie, jaki skarb znaleźliśmy na plaży.
Gdzie? Taki...
Buta znaleźliśmy, a Darek mówił, że zgubił. Czy to ty, Oliver, zgubiłeś? Któryś z was zgubił?
Nie, to tata.
A tata zgubił.
<laughs> Jaki kapeć. Słuchajcie, co robimy? Jaki jest plan ogólnie?
Idziemy teraz na obiad, bo jestem strasznie głodny.
Jedziemy do tej Krynicy na jutro?
No ale zjadłeś, zjadłeś przed chwilą tego.
Tak, i ciągle jestem głodny.
Ty ciągle jesteś głodny? No nie wiem, Paulina ma tutaj wymyśliła nowy plan.
No bo możemy tak, e, kupić jedzenie tu w Stegnie, pójść do przyczepy, no i zjeść i po prostu zostać tutaj na noc, a możemy zjeść na spokojnie, odpocząć i wsiąść w samochód i pojechać do Krynicy, ponieważ wieczorem będzie więcej miejsc i zostać tam na przykład dwie nocki.
Zjeść.
Bo i tak jutro mamy rano jechać do Krynicy.
No. I nie wiem, czy tak nie będziemy musieli zrobić, bo zobaczcie, co tutaj się dzieje. A dzisiaj jest sobota, a jutro będzie, podejrzewam, jeszcze, jeszcze więcej ludzi.
A jutro będzie niedziela i jeszcze więcej ludzi.
Spacerek zaliczony. Robi się już szarówka i zimno się zaczyna strasznie robić.
No.
Wracamy na górę, teraz przejdziemy sobie tutaj troszkę bokiem. <laughs> Jakieś takie rzeźby, nie wiem co to jest.
Ekspres jedynki.
Ekspres jedynki, tu dalej też są jakieś, tak?
Samo południe. Aha, to są programy chyba, nie?
Tak, tutaj jakieś chyba fundowały to? Czy o co tu chodzi?
Tato, zrób zdjęcie.
Ławeczki. No jesteś na filmie już.
O, dobra.
<laughs> Czekaj, to jest samo południe, tu jest następna. Laura, co tam jest?
Radio dzieciom?
Co?
Radio dzieciom.
Radio.
A, radio.
Radio. Radio dzieciom.
Ja idę następny.
I Stegna.
Stegna. Jazda z...
No to
Lato z radiem. No i co, Laura? Co wybraliście?
idziemy do Wikinga.
Tak? Tam jedziemy?
Bo jest, wszędzie jest w sumie to samo, ale tu jest takie najwięcej ludzi.
Zobaczcie, jak ładnie. Gdzie ten wiking jest tutaj?
Tu jest.
Dobra, to idziemy coś wybrać, chodź. A tu podają ciekawego. I tak nie zobaczycie. Zupy i dania obiadowe. Około od dwudziestu do trzydziestu złotych dania obiadowe. Jak widzicie, jesteśmy już w samochodzie. Wpadliśmy na taki plan, że złożymy zamówienie, zostawimy tam Paulinę, a sami przyjdziemy tutaj do samochodu. I teraz y, czekamy na telefon od Pauliny i podjedziemy do niej po prostu tam na, pod tą restaurację. A to tylko dlatego, że tu jest, zostawiliśmy bardzo, bardzo daleko tą przyczepę i zanim byśmy tutaj pewnie do niej, do niej doszli z tym obiadem zamówionym, to już by było wszystko zimne, więc bez sensu. Czekamy na telefon, jedziemy po Paulinę i staniemy sobie gdzieś tutaj, nie wiem, czy tu wrócimy z powrotem na to miejsce, czy gdzieś tam wcześniej, bo jak szliśmy, to widziałem, że już dużo tych miejsc się po prostu zwolniło teraz wieczorem. Uuu, ciemno tu jest, taka miejscówka teraz. Bliżej tutaj troszkę stanęliśmy, też jest taki duży parking na wprost osiedla. Ale zjemy tylko i stąd spadamy, jedziemy do Krynicy. Nie wiem, czy obiektyw mi nie zaparował. Dobra, wchodzimy do środka, grzejemy piec
Gdzie jest paczka po co?
Żeby można było wejść.
i jemy. Ja mam tak, dorsza z frytkami. Długo czekaliśmy na ten obiad ogólnie. Strasznie, za czterdzieści pięć minut do godzinki. Tu jest, co ty wziąłeś? Co to jest?
Flądra.
Flądra.
Gulasz.
Oliwiera gulasz z ziemniakami.
Gulasz to dla mnie.
Mm. I po rosołku.
Rosołki.
I...
I jeszcze mój łosoś.
A, Laury łosoś jeszcze.
<laughs>
Włączyliśmy grzanie, bo jest cholernie zimno. A nie jeździmy z włączonym, więc trzeba, trzeba poczekać chwilę. Będzie ciepło. Się rozgrzeje. Który to jest Laury jeszcze łosoś? Do, do kolekcji Laury łosoś. Tak te dania wyglądają. Jak wszędzie teoretycznie. Takie szybkie info jeszcze a propos obiadu. Zapłaciliśmy za niego sto sześćdziesiąt złotych, więc jak na razie chyba najdrożej, bez żadnych tam dodatków, bez niczego. A teraz się zbieramy, zjedliśmy, zbieramy się i lecimy do Krynicy. Mam nadzieję, że tam jakieś będzie miejsce na upatrzonym przez nas wcześniej parkingu. Zobaczcie, jaki nocny dojazd do Krynicy.
Trochę dziurawa tutaj, znaczy nierówna, może nie dziurawa, ale nierówna jest ta droga, a do tego
Trzęsie mi jak.
ciemno, na długich jedzie. I jesteśmy w Krynicy Morskiej, powiem wam, że jest zimno, <laughs> wiatr wieje. E, tylko jest jedna rzecz. E, mieliśmy, z-, je, znaczy je, by mieliśmy, byliśmy zupełnie na innym parkingu przez chwilę, nie nagrywaliśmy tam.
A,
E, to był parking taki polecany, ale, y, okazał się jednym wielkim placem budowy, więc nie było szans tam zaparkować.
ale już
Zostały tylko takie małe miejsca, gdzie tam może kamperkiem by się, kamperek tam wjeżdżał, ale my naszym zestawem nie było szans, żeby...
nie zmieściliśmy się, musielibyśmy zająć, nie wiem, z sześć, z sześć innych, cały parking, więc no tak głupio,
Ta, cały parking. Stwierdziliśmy, że bez sensu, no i przyjechaliśmy i jesteśmy w porcie teraz.
że jedziemy czegoś szukać. I w zasadzie jesteśmy w porcie i w zasadzie chyba jest fajnie.
Tak jak tu widzicie, takie,
To są, stoją dwa kampery.
taki parking, jakieś kamperki tutaj stoją.
Tak. I się ośmieliliśmy stanąć z nimi.
Nie wiem, czy,
<laughs>
czy one tutaj są na chodzie, czy nie. Czy tak sobie sparkują, nieważne.
Myślę, że tak.
My sobie tutaj stanęliśmy po długości. Weźmiemy się teraz tutaj szybko ustawimy, bo jest pieruńsko zimno, wam powiem. Tak wiatr wieje tutaj, od, y, ciągnie od wody.
No jesteśmy w samym porcie, ale my jesteśmy od strony tej Zatoki yy, Wiślanej, tak?
Tak.
Nie od strony otwartego morza.
Dzisiaj już chyba nic nie będziemy robić, bo już jest godzina, zaraz wam powiem, dziewiętnasta, no.
Dziewiętnasta?
Jest godzina dziewiętnasta, pół do.
W pół do, no. W pół do siódmej jest i, i się trzęsiemy.
Więc się ustawiamy, idziemy, grzejemy przyczepę i się szykujemy może do, nie wiem, do jakiejś kolacji czy coś, coś porobimy jeszcze i chyba na dzisiaj...
Dopiero obiad jedliśmy i na tym koniec dzisiaj.
Tak, na tym koniec życia.
Może jakaś gra planszowa, co?
Zobaczymy. Dobra, najpierw się ustawimy, bo jeszcze jesteśmy w powijakach.
Ucieszymy.
Wszystko trzeba jeszcze ustawić, podpory, wszystko porobić. I co?
Świnki już nakarmione.
Świnki, świnki tutaj jedzą sobie spokojnie.
Mają sianko, sałatkę, marchewki.
Światełko się świeci. Powiem wam, ile jeszcze mi zostało akumulatora. Akumulator trzy nocki już przeżył. I światło dwanaście i cztery dalej pokazuje.
Fajnie, to może do rana to wytrzyma, nie?
dwanaście i cztery. No, może będzie ok. Patrzcie, jeszcze wam pokażę taką fajną zagadkę. Tam się u Laury pali światło. U nas się pali światło. I teraz jakbym chciał tutaj włączyć inne światło, czyli nad kuchnią, to już nie włączę, nie zapali się. A jak zgaszę to, pyk, to jestem w stanie zapalić tamto. I teraz na odwrotnie, tego też nie zapalę, dopiero muszę zgasić tamto, żeby włączyć to. Wychodzi na to, że jeżeli przyczepa jest tutaj, jakieś ograniczenia są porobione, jeżeli jest podłączona na dwanaście woltów, to można tylko korzystać z dwóch źródeł światła w całej przyczepie, a tych źródeł światła jest dużo. Oczywiście mogę sobie też wszystkie zapalić, ale to jakby naraz jakbym chciał zapalić. Wciskam sobie tutaj M K. O, i zobaczcie, pali się wszystko, się zapaliło. Wszystkie światła w przyczepie się zapaliły, ale tak jakbym chciał pojedynczo, czekajcie, zgaszę wszystkie.
Bo mi akumulator zaraz padnie. To mogę tylko wybrać jakby dwa źródła światła.
W Stegnie jak byliśmy, znaleźliśmy takie miejsce i to taki garmażerka rybna i kupiliśmy tatar z łososia, który za mną chodził chyba już od, nie wiem, od Gdańska? Jakoś taką miałam wielką ochotę i dzisiaj będziemy jeść. Zobaczymy, co to za tatar z łososia.
Pokażę wam jeszcze, gdzie my dzisiaj w ogóle byliśmy. Nie wiem, czy taki widok będzie lepszy. To jest ogólnie Krynica Morska. Tutaj. Najpierw pojechaliśmy tutaj sobie na ten parking. Tutaj ten pierwszy, zaraz jak praktycznie się wjeżdża do Krynicy. I tutaj są takie dwa parkingi. Jeden jest po tej stronie, tu są takie pojedyncze miejsca i drugi jest jakby po tej stronie ulicy, gdzie tutaj miały być takie, o zaraz wam pokażę, jak tu będzie możliwość. O, widzicie? Tutaj miały być takie miejsca fajne. O, takie fajne miejsca, tutaj wielkie takie miejsca, można było tu wjechać przyczepą, ale ten parking był teoretycznie cały w budowie. Tu jakaś góra piachu, jakieś yy, kostka brukowa, nie wiem, czy oni będą tutaj zmieniać ten.
Ale taka na paletach.
No tak na paletach, tak, takie ustawione, że tak jakby mieli zmieniać tutaj ten cały parking, nie wiem, przebudowywać. I tak naprawdę został tylko, już wam pokażę, który. O, i został tylko ten parking tutaj. A ten parking ma takie pojedyncze miejsca, widzicie? O, pojedyncze są z jednej, pojedyncze z drugiej. I tu jakbyśmy się mieli ustawić, to praktycznie zajmujemy całym, cały jeden ten, ten, tą wysepkę tutaj zajmujemy. I dlatego jesteśmy teraz w tym miejscu, pojechaliśmy do portu. Tu jest dworzec P K S i ten parking znajduje się przy dworcu P K S.
Na, na jego tyłach.
Tatar z łososia raz, tak? Tatar z łososia dwa, tak?
Tak. Makrela.
Dwa.
To jest makrela, to jest dorsz, a to jest łosoś.
Łososie, wszystko wędzone. Za to zapłaciliśmy osiemdziesiąt złotych i tutaj to kupowaliśmy, jak byliśmy w Stegnie.
Tak.
Tam, co wam pokazywałem. A i teraz sobie zrobimy z tego kolację. Dzisiaj na kolację będą rybki wędzone.
Nie.
Jakiś taki, taki,
No tatar.
No to czy...
taki, taki dziwny ten tatar.
No testujemy.
No i co?
Dobre.
Dobry.
No to.
No to z ogórkiem, z cebulką się je.
O! To nie ogórki kiszone.
A jakie?
Konserwowe pewnie.
Konserwowe, no.
Patrzcie, jest godzina dwudziesta, nie wiem która, dwudziesta trzecia.
Oj.
A my tutaj jeszcze urzędujemy z Laurą, bo Laura mówi, że jest za gorąco, żebym przykręcił grzanie.
A na ziemi jest ciepło, silniej.
I znaleźliśmy sobie nową zabawę z Laurą. Baloniki gramy po sylwestrowo, jeszcze nam zostały. A na ziemi jest chłodniej? <laughs> Tak jak przy tym piecu siedzisz, to na pewno.
No. Ale na ziemi naprawdę jest.
Słuchaj, jest tutaj dwadzieścia siedem stopni nam się zrobiło teraz w przyczepie.
Jest gorąco.
Strasznie gorąco. Jak coś, to żegnajcie i do zobaczenia w dniu jutrzejszym. Zobaczymy, co nam przyniesie ten jutrzejszy dzień. Cześć, do jutra.
Pa!